No, coś widziałem fajnego, kółeczko jakieś. Ale kurde, gdzieś mi tutaj smykło. Gdzieś, co to będzie? Jakaś pastylka gruba, patrzcie. Patrzcie, jakie kółko. Witam was serdecznie na naszych poszukiwaniach. Chłopaki dzisiaj w nowych koszuleczkach, proszę bardzo. O, jaki ładny Kazik.
Ja.
<laughs> Miesie. No ja tak samo. Eee, co? Znowu lasek i następne przygody z wykrywaczem. Zobaczymy, jakie rzeczy dzisiaj wpadną. Sam jestem ciekawy, bo jesteśmy na nowym terenie całkiem. Byliśmy wtedy po drugiej stronie ulicy, dzisiaj jesteśmy tutaj. Co tu się działo, Kazik? Jakiś szpital podobno to był niemiecki, tak?
Tak coś mówili, lazaret jakiś, ale
Jakiś szpital, zobaczymy. Tam mamy na pewno okopy i to od razu lecimy tam. To jest nasz pierwszy kierunek, kopalnia złota, <laughs> uranu.
kopalni złota szukam.
Co jeszcze?
Złota.
<laughs> Dobra, no co? Warunki są jakie są, jest lato, jest ciężko. Haszczing.
Ciężko to dopiero będzie.
No, kleszczing, haszczing, no ale nie poddajemy się, trzeba coś kopać, kurde, bo jak się siedzi i ogląda tylko filmy, to nic z tego nie będzie, nie?
Kleszczy.
<laughs> Dobra, idziemy, zaraz tu jeszcze paru chłopaków chyba ma dołączyć do nas. Dzisiaj taka nieduża grupka, ale poryjemy, zobaczymy. Dobra, do pierwszego dołeczka.
Wiking!
No i najwidoczniej trafiliśmy jakieś stanowisko militarne po drugiej wojnie światowej.
Wiking, panie. Nie wiem, co to jest. A...
Kazik strzelił teraz taką blachę z W. I to jest Wiking tu napisane?
Tak. A tutaj dwa trzy jeden, nie wiem co to jest.
Wiking. Takie coś. Czego to była? Może jakaś nóżka?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Może jakaś nóżka od piecyka?
A to ładnie,
Nie wiem.
No, piecyk czy coś, może
ładnie jest zapisane.
Dobra.
piecyk okopowy, no.
Tutaj co?
Kawałek silnika albo coś. A, a...
Kurde, jakie amelinium!
Zaraz samolot wykopiemy.
Zaraz samolot wykopiemy Messerschmitta. O! O, tutaj powiem ci kawał grubego aluminium. Ze śrubami.
Wziąłeś pięć marek, panie?
Dobra, weź ten samolot. <laughs> Pięciomarkówka.
Ale D D R. <laughs> Bo to D D R jest.
Kurde, czemu to nie jest srebrne?
<laughs> Obróć.
No, tak jak mówię, z tym cyrklem takim.
No.
No, z cyrkiem.
Ale pięć marek zaliczone.
Ty, no pięknie. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. No fajnie, super. Coś się zaczyna dziać.
Tu masz z drucikami, kupa drucików koło tego.
Teraz tutaj e, chyba tak stawiamy, że to jest część jakiejś radiostacji, czy co? Izolatorki jakieś porcelanowe.
No tu fachowcy się na pewno odezwą.
No, do tego drucików tu O, ogrom tego jest tu posypane.
I co? I druciki są przy tym były, tak? No.
Stare trochę wino.
No dobra, coś na początek wychodzi, ale tu na pewno musimy się pokręcić, bo tu jest za dużo rzeczy na, no, od groma.
Sygnałów od
O, masz jeszcze lyfel.
Łyżeczka.
Ale miedziana, mosiężna, albo bo tam ja ją dupłem z drugiej strony pali się świeci złotem.
Ma jakieś bicie? Mosiężna jest, no ale w fajnym stanie. Jeszcze możesz jeść sałateczkę z niej.
Sałatki.
Dobra. O, mamy tu ewidentnie bardzo dużo złomu militarnego. Tak jak ten. To jest typowa e, górna część od piecyka okopowego. O. No i tak właśnie myśleliśmy. O, widać takie ranty tutaj. Czyli tutaj Niemcy siedzieli, używali się i pilnowali głównej drogi na Zgorzelec, nie? No i tak było. No, mam nadzieję, że coś tu jeszcze wyjdzie. No, coś widziałem fajnego, kółeczko jakieś. Ale kurde, gdzieś mi tutaj smykło. Gdzieś, co to będzie? Jakaś pastylka gruba. Patrzcie. Patrzcie, jakie kółko. Co to jest? Ja pierdzielę, myślałem, że to moneta będzie.
Ja.
Co to? Kurde, jaki kawał tego. To jakaś zatyczka?
Mosiąc, nie?
Co ty? Zaraz pójdziemy do światła, zobaczymy. Co to jest? Ty, ale to ładnie dawało mi to sygnał, wiesz?
To mosiąc, nie?
No. Mówi, ale będzie, kurde, jakaś kopieja gruba.
Zaraz się coś trafi.
Ale co to jest, kurde?
To było.
Z otworkiem, widzisz taki dekiel? Dekielek taki z otworkiem, coś, jakiś dekielek był od czegoś. Wow! To miał być kotlet dnia. Idziemy do Daniela. Kurde.
Ładny sygnał, ale sypie się.
O, kurde, wywalę się. O, jaka fajna biżuteria.
No sypie się, ale sypie się w rękach, wiesz? Jeszcze ta przypinka z tyłu, widzisz, jakaś była?
Tak?
Sypie się w rękach.
Aha, to już mi się sypie.
Ja to przeczyszczę jeszcze szczotką. Delikatnie, szczoteczką.
No ładne to jest, ładne to jest.
Piękny sygnał był.
No.
Dawał mi na monetę, ale... No. A jest kamień jeden.
Jest szafir.
A, to diament jest. Zobacz, świeci się, ale...
Ale się świeci.
Diamenty niemieckie.
Tak. Porzucone w lesie. Tu w tych oczkach pewnie też były.
Pewnie były, powypadały.
No, kamyczki. Dobra.
Poprzyklejane były, ale jeden jest, jeden się uchował.
A co tam u mnie wyszło? Jakieś żelazko się sypło z góry? Właśnie w tej chwili. Jakaś kratownica. O! Kurde. Od kuchenki gazowej, tak? Ktoś sobie wyrzucił. No, ewidentnie. Palniczki cztery. Szukamy niemieckiego śmietnika. Zobaczcie, ten teren jest cały zryty.
A Piotrek znalazł taki śmietnik, ale rozkopany już.
Tak? O, właśnie przed chwilą mówiłem, że szukamy śmietnika. No warto jeszcze się zagłębić w takich śmietnikach, głębiej troszeczkę, bo każdy tylko z wierzchu szuka i idzie dalej.
No i mamy grubego kotleta. Wiesław, opowiadaj.
Jest smarownica od czołgu albo od czegoś, nie wiem. Ale jeszcze nasmarowana, chodzi.
Zobacz, tłuczysko jest w środku.
Na pewno, ale na pewno tam jest przyrdzawiałe, wiesz, i nie można wyciągnąć tego, ale ma dzioba.
Dziubek, dziubek jest.
Dziubek jest, jest gwint, jest rozkręcony.
No a patrz, jakie fajne tutaj wzorki, pokaż. Zobacz.
No, no, żeby się ręka nie kręciła.
Takie były. No, antypoślizgowe, nie?
Mhm.
No, było smarowane.
Było. To tam koło strumienia.
Gąsienice od, gąsienice od pantery gdzieś.
No, na pewno.
Czy bardziej te, jakieś łożyska, łożyska, nie? Kółka.
Pewnie tak.
Mm. I gdzie to było tam dalej za tym?
Tu przy strumieniu.
W lasku? Przy strumieniu. Teraz będziemy przeskakiwać strumyczek.
No nie wiem, czy go przeskoczymy, jest szeroki.
I idziemy dalej. Tak?
No.
Kurde, nie mam gumowców dzisiaj.
No, na nasze rozkroki jest za szeroki.
Ajajajaj. Dobra, przejdziemy ulicą, wyjdziemy na tamtą stronę.
Ale ulicą można przejść, tak.
Ja tutaj stawiam, że też były fortyfikacje, że coś tu bronili tego właśnie dojazdu do Zgorzelca z tej strony, nie?
Może być.
E, bo byliśmy po drugiej stronie, to tam jest taka transzeja wielka na wzgórzu. E, stanowiska.
Teraz żeście byli?
Nie, wcześniej byliśmy, tam zahaczyliśmy.
Nie,
Fakt, że przeszukany ten teren, ale, ale stawiam, że po tej stronie też będą.
tutaj jest taka trawa, że nie da rady chodzić z wykrywaczem.
No, musimy przejść przez tą ulicą najlepiej.
No.
Dobra. No słuchajcie, z takiego mojego dołeczka wyskoczyła moneta. W takich trawach, w takim buszu. Tutaj. Samochody sobie śmigają. Ale co to będzie? Wiecie co? Nie wiem, stawiam, że to będzie moneta. Na pewno to nie jest srebro, to jest aluminium. Stawiam, że to będzie dwieście marek albo pięćset marek. Zaraz spróbujemy cokolwiek tutaj znaleźć świadczącego o tym, że się nie mylę. No chyba, że naprawdę mnie ta moneta zaskoczy, ale ona jest lekka, to jest aluminiowa moneta. Cokolwiek z tej monety. Hmm? Und frei. Kurde, ona jest tak obro... ona jest tak obrośnięta. Ona jest tak obrośnięta tym syfem. Ona już tu jest zjedzona, jest totalnie. Chociaż troszeczkę, troszeczkę cokolwiek o niej zobaczyć. I tak jest agonia już i tak. No. Tu powinniśmy widzieć tego orła. Hm. No jest pazur jakiś z wrony. Und frei. Tak, stawiam, że to jest dwieście marek, ale już zjedzona totalnie agonia. No i monetki lubią przebywać parami. Tak jak grzyby. I gdzieś tu miałem sygnał. Tu była tu dwieście marek. A tu mamy gdzieś sygnał. Tylko żeby nie aluminium. Jest. Co to jest, kurde? Co to za żółtek? Co to za żółtek? Jeju.
Co to jest? Kurde, z czym się to kojarzy? Z niczym. Hmm, myślałem, że moneta będzie. No i mamy fajną monetkę. Zobaczcie na wierzchu. Jeden feniś. Jeden feniś. Bardzo jeszcze w przyzwoitym stanie. Hmm. No fajnie, fajnie, że ta moneta leżała na wierzchu, nie trzeba było kopać nawet. tysiąc osiemset, co ja tu widzę, siedemdziesiąty pierwszy chyba, czy coś takiego. Szajdebuce. Hmm. Chociaż to dobre. No tak ogólnie to jest bardzo kiepsko tutaj. Chodzimy po tych okopach, ale one przeczesane są. One przeczesane są, to nie są te lata, żeby te rzeczy jeszcze tutaj leżały. Uff, no idziemy dalej. Nie ma co płakać, narzekać, idziemy dalej. Leci Kazimierz, leci Kazimierz, bo usłyszał monetki.
Nie wierzę ci. Gdzie widzisz monetę?
<laughs> Ja tu mam więcej sygnałów, ale tu już widzę gdzieś monetkę.
Nie.
Jest monetka.
No, teraźniejsze na pewno.
Tak. Kazik trzyma kciuki, żeby była teraźniejsza moneta. By minęliśmy okopy.
Fenol niemiecki.
Swastyka, tak.
No.
Jest trzecia, jedynka, trzecia Rzesza.
Adolfowy.
Jedynka, trzecia Rzesza i zaraz sobie sprawdzimy od razu, czy coś jeszcze, bo ja coś tutaj tak naszedłem i mi się wydawało, że tu jest, są rozsypane monety. Albo mi się wydaje. Tak, dokładnie. Druga, trzecia. Na pewno tu są dwie, dwie monety jeszcze. Nie wiem. Gdzieś jeszcze one tu są. No i są. Okop jest ewidentnie z tyłu. Poszedł się, wiecie, za potrzebą. I wyleciały mu z kieszeni. Nie? Kalisony były odwrócone na drugą stronę. <laughs> Dobra.
Tak jak mówiłem. Poszedł i zgubił.
Dobra, to na pewno będą trzecia Rzesza, wszystko. Zaraz jak wykopię, to się włączy.
Monetkowy.
Monetkowy.
No tak wychodzi.
Dobra, moje monetki z tego <laughs> pseudomonetki miały być, miały być monety, tylko że nie wyszły monety. Zobaczcie, co wyszło. Jakieś kawałki takie kurde grube ołowiu.
Ale się tutaj.
Dziwne to przy tych monetach. Przy tej monetce tam to leżało. I byłem pewny, że to monetki są z boku, a to jakieś, jakieś kawałki ołowiu, nie wiem co to w ogóle, do czego to służyło. Kto to nosił w kieszeni w ogóle coś takiego.
Zobacz, ołów.
Tu masz to samo, dokładnie, o. No i Daniel też to wykopał. Jakieś takie odłamki.
No dziwne.
No, to jest dokładnie ta sama część, co, co ja mam te kawałeczki takie ciężkie, ołowiane.
Nie ołowiane.
No i mamy dość częste znalezisko na naszych terenach. Zobaczcie. Świeża tablica. Ciekawe. Kradzione auto. Tak bym stawiał. Zobaczymy sobie numer. Może ktoś rozpozna swój numer z naszego regionu. Oj, raczej Niemcy. Niemcy. Niemiecka. No to jest calutka. Z Saksonii. Stadt Görlitz. Stadt Görlitz. Proszę bardzo. No. No to jeszcze można by było rozczytać, do kiedy była dwa tysiące czwarty rok. T I F był ważny. I tak idę, idę, idę. Trawy, trawy, trawy. Posuwamy się dalej. Kurczę, jestem w takiej... Cholera powiedzieć, co to jest. Piaskownia jakaś stara, czy coś takiego. Dookoła same jakieś skarpy. Coś tu było wydobywane i teraz taki sygnał tutaj mam pod drzewem. A, zobaczcie, tak dosyć... Już tam zaczyna się za, zasztycha. No i sygnał jest w dół. Zobaczymy sobie. Cały czas wali do dołu. No to sobie razem odkopiemy. Już was daję na glebę. I pogrzebiemy sobie razem. Coś będziecie widzieć, chociaż trochę. Róbcie sobie kawkę, a ja się będę męczył. I razem wykopiemy tego śmiecia. O, coś tam jest, bo ziemia fajna, piasek. Trochę korzeni. I zaraz będzie znowu wielkie rozczarowanie. Wielkie rozczarowanie. O! Lubię ten dźwięk. Jakby jakaś puszka była czy coś. Drzewko, nie przeszkadzaj tutaj. Jakby jakaś puszeczka schowana. Zgarniemy trochę rękoma. Kurczę, to, to, to co powinno być, kurde, powinno wychodzić. O, powinien być jakiś fajny depozyt. Kurde, a ja to zawsze wykopuję jakieś zaraz garki, srarki i nie wiadomo co. No.
No i co, wygląda fajnie, że to jest garnek. Widzicie, rancik. Głęboko, a tu o. Proszę bardzo, o i tyle po moim garku. Jakaś opaska. Cholera. I tak ładnie ułożona jak garnek. Aj, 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 aj. Kiedy w końcu, kiedy w końcu jakieś kurde niemieckie rzeczy. Ciągle falstart. No i tak to wygląda w realu. Kopiemy dziury głębokie, a później jest rozczarowanie. No ale nic, nie ma co się poddawać. Kiedyś nastąpi ten dzień. I w końcu się pokażą naczynia niemieckie. Tak długo poluję na to. Kurde, jeszcze tak, żeby gdzieś trafić z Luftwaffe. Luftwaffe właśnie, ale gdzie u nas, kurde, lotnisko jakieś, skąd, kantyna tutaj. Ale tak mi się marzą takie naczynia. Hmm, dobra, pomarzyć <laughs> można zawsze. No i kończymy nasze wypociny. Trochę miny nam zrzedły. Nie jesteśmy za bardzo zadowoleni z dzisiejszego wykopek, z naszych fantów. No ale cóż, bywa nieraz tak, nie? Ciesz-, trzeba się pocieszać, że może następnym razem będzie lepiej. I co, nie ma co płakać, głowa do góry. Następnym razem, jak mówię, będzie lepiej. Przyjdzie jeszcze ten dzień. Sreberko zaświeci się, nie? A póki co pokażemy wam, co tutaj wyszło dzisiaj z tego naszego złomu. No, jakieś tam monetki z P R L u. Tutaj to jest to zdoba. Może to jest z tego piecyka, bo dużo rzeczy z pieca tam wychodziło. Tu jakaś siekierka jest. Jakaś taka dziwna, nietypowa ta siekierka. Ktoś coś wie, to pisać, bo na pewno to nie jest, nie wiem, stare czy nie stare. Nie znam się na tych siekierkach. Nie będę tutaj spekulował. No, maczeta wyszła. Fiskars. <laughs> Volkswagena mamy, nie? Volkswagena. Super. No i jakieś tam pierdołki, nie pierdołki. Wszystko to, co zostało po tych ludziach tutaj mieszkali. W tych lasach, w tych ruinach domów. Z P R L u trochę rzeczy. No tutaj mamy guziki z P R L u. Różnej maści. Proszę bardzo. To ozdóbka jakaś ciekawa, ta co już pokazywaliśmy. Guziki, groszek niemiecki. No tutaj te dwieście marek jest chyba. To co właśnie wykopałem tam wtedy. No stawiam, że to dwieście marek będzie. No tutaj widać pazury wrony. To miała być moja super moneta. O, duży, fajny sygnał mosiężny. Niestety zabrakło szczęścia. No i tutaj o, tak jak widać, obrączki, łyżeczki, pierdołeczki. I tyle z tego.
Tyle z tego. Nie wiem, czy tu będziemy jeszcze przyjeżdżać. Póki co jest strasznie tutaj zarośnięty ten las. Na pewno by były większe szanse, jakby było niższe. To miejscami po pachy jest, kurde, trawa. Ale co? Czekamy też na nowe zgody. Mamy niedługo zgody. Ale to nie będę zdradzał szczegółów. Spotkamy się na miejscu, to opowiemy trochę historii tamtego miejsca. Także tam mamy fajne, fajne, ciekawe miejsca. Mamy też jakiś wielki śmietnik niemiecki. To leśniczy nawet nam nagrał. To też się tam spodziewamy może jakichś fantów lepszych. My lubimy niemieckie śmietniki. I co? Może jeszcze tak bym chciał pozdrowić przy okazji kogoś. No to co? Marzenkę Wróbel, naszą ulubienicę, która nas ogląda. Tatara pozdrawiamy, naszego kolegę Tatara. Też, też tam komentuje miło nasze filmy. Kogo tam jeszcze?
Wszystkich.
Wszystkich. Dobra, trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć wam, hej.